Trudno jest powiedzieć, jakimi względami kierował się Władimir Putin, przeprowadzając tak zwaną aneksję nowych regionów do Rosji, w tym te regiony, które nie są nawet ściśle kontrolowane przez wojska rosyjskie. Fałszywa aneksja czterech regionów Ukrainy to strzał w stopę, jakby na to nie patrzeć. Samo państwo rosyjskie nawet nie wie, gdzie dokładnie przebiega teraz granica państwowa. Tymczasem niezależnym dziennikarzom i blogerom łatwiej jest penetrować tereny zaanektowane, a przynajmniej w tak zwanej D L R, czyli dla tych, którzy chcą zobaczyć, jak wygląda życie w tym terenie. Bo przecież teraz na nowo ustalonych zasadach ci ludzie robią sobie typową wycieczkę w głąb Rosji. Jednym z najbardziej uderzających rezultatów takich wyjazdów był czterogodzinny dokument o tytule Zwyczajna denazyfikacja. Został on nakręcony przez Aleksandra Stefanowa. Pojechał on z kamerą do obwodu donieckiego pod pozorem prorządowego aktywisty. Mniej więcej w tym samym czasie, z opublikowaniem tego sensacyjnego filmu, na stronie вот так opublikowano oszałamiający reportaż, ale w formie artykułu. Raport składa się z dwóch części. Ten raport nazywa się Tu nad morzem było miasto. Życie w Mariupolu zamieniło się w jedną długą kolejkę bez środków do życia. Autorem artykułu jest Jewgenia Hackiewicz. Publikacja ta, choć została nagrodzona przez redakcję nagrodą, przeszła niemal niezauważona. Uważam, że z tym reportażem powinno zapoznać się jak najwięcej osób. Dlatego dzisiejszy film będzie poświęcony właśnie temu reportażowi. Jeśli chcecie poczytać, link do reportażu znajduje się w opisie, albo posłuchajcie. Zostaną odczytane najciekawsze, według mojej nieobiektywnej opinii, fragmenty z tego reportażu, a całość reportażu znajduje się w linku w opisie do filmu. Autobus jedzie cicho przez zrujnowane miasto. Ludzie stoją przed różnymi budynkami, które mają na ścianach ślady ognia i pocisków. Stoją w tłumie lub w schludnej kolejce. Pasażerowie wychodzą i dołączają do tłumów i kolejek. Te tłumy ludzi są wynikiem wprowadzenia rosyjskiej biurokracji. Aby otrzymać jakikolwiek dokument od nowego rządu, trzeba stanąć w długiej kolejce całymi dniami. W maju w Mariupolu pojawiło się połączenie mobilne z tak zwanej Donieckiej Republiki Ludowej o nazwie Phoenix. Kartę SIM można kupić tylko na poczcie. Oprócz paszportu potrzebny jest N I P. Oraz w dwóch oddziałach tak zwanego Phoenix. Do nich też ustawia się kolejka, która zaczyna się ustawiać już o piątej rano i można tak stać przez cały dzień.
Hrywna przestała krążyć w okupowanym mieście od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale ukraińską walutę można wypłacić ze swojego konta i od razu wymienić na ruble. W tym celu starsze osoby gromadziły się pod zielonym napisem S T S Handel. Otrzymują ukraińską emeryturę i przeliczają ją na ruble po kursie jeden rubl za hrywnę. Ta waluta jest teraz praktycznie równa rublowi w Mariupolu. Jednocześnie oficjalny kurs Centralnego Banku Rosji wynosi dwa ruble za hrywnę. Na początku wojny było to trzy i pół rubla. Oszczędności mieszkańców Mariupola zmniejszyły się trzykrotnie. Jewgenij Piotrowicz pracował dla Azowstalu przez czterdzieści cztery lata. Miał emeryturę w wysokości sześciu tysięcy hrywien. Według starego kursu było to dwadzieścia jeden tysięcy rubli. Szef Donieckiej Republiki Ludowej Denis Puszylin wydał dekret, zgodnie z którym emerytury wszystkich ukraińskich emerytów na terytoriach okupowanych są przeliczane na ruble w wysokości jedna hrywna dwa ruble. Urzędnicy nazywają to podwojeniem. Jewgenij Piotrowicz otrzymywał sześć tysięcy hrywien, a teraz, po skorygowaniu kursu, otrzymuje dwanaście tysięcy rubli. I ceny w sklepach w rublach wzrosły, mówi. A tamci mówili, że emerytura się podwaja. A okazało się, że ja dostaję prawie o połowę mniej. Co to ma być? Wzdycha. Odmawia się przyznania emerytury z różnych powodów, mówi prawnik wolontariusz. Jest dużo starych ludzi bez emerytury, bo tym, którym spaliły się paszporty, wystawiono zaświadczenia adresowe, a fundusz emerytalny ich nie przyjmuje. Odmawia się wypłaty emerytur, ponieważ nie ma zaświadczenia o otrzymywaniu wynagrodzenia. Najpierw odmawiają, bo nie ma takiego zaświadczenia, a potem ludzie przynoszą. Odmawiają, bo nie mają pieczęci. Potem ludzie przynoszą dokumenty z pieczęcią. Odmawiają, bo wątpią w autentyczność pieczęci. Potem pieczęć jest dla nich słabo widoczna, bądź jakieś litery w pieczęci wyglądają według ich mniemania źle. I tak się odrzuca wiele wniosków. Do okna podchodzi mała, drżąca babcia w ciemnym płaszczu. Trzyma ukraiński paszport. Jej palce są niebieskawe, prawie przezroczyste. Nie ma tu komputerów. Kasjerka zaczyna szukać nazwiska na kartce papieru. Przesuwa lakierowany paznokieć wzdłuż linii i wszędzie w kolumnie kwota jest napisane dziesięć tysięcy rubli.
Podczas gdy kasjerka przegląda strony, babcia mruczy. Tu bombardują, co to ma być? Tracę głos, tracę przytomność. Paznokieć kasjerki spoczywa na ostatnim wierszu. Nie znalazłam, mówi głośno. Jak to? Babcia wzdryga się. Nie dali czternastki. Przejechałam jeszcze raz całe miasto. Po co tu teraz jestem? Cóż, nie ma tu cię. Spojrzałam dwa razy. Nie jestem ślepa. Prawie krzyczy kobieta z księgą rachunkową. I gdzie ja mam teraz iść? Babcia pyta cicho. Kasjerka wzrusza ramionami, wzdycha, a jej paznokieć znów się porusza. Mimo to na trzeciej stronie znajduje się nazwisko staruszki i po cichu odlicza jej dziesięć zielonkawych kartek. Emerytka bierze je, idzie do kąta i zaczyna liczyć. Do kasjerki podchodzi kolejna babcia. Lakierowany paznokieć zaczyna od nowa podróż po papierze. W najbliższych miesiącach osoby, które otrzymywały rentę inwalidzką w Mariupolu, nie będą jej już otrzymywać, chyba że wszystkie ukraińskie dokumenty zostaną ponownie wydane na rosyjskie. Każdy, kto próbuje bronić swoich praw, jest wysyłany przez nowy rząd do sądu, w skład którego wchodzą teraz prawnicy z Donieckiej Republiki Ludowej. Nowy rząd wyznaczył tę emeryturę na dwanaście miesięcy, mówi Tatiana, która opiekuje się sparaliżowanym mężem. A teraz znowu musimy przejść przez wszystkich lekarzy, udowodnić, że mąż jest osobą niepełnosprawną, żeby otrzymać emeryturę. A to można zrobić tylko w Doniecku. A tam strzelają. Potrzeba wynająć samochód ludzi, którzy go tam zabiorą do Doniecka. Tam pokażą komisji. Potem przywiozą tutaj i znowu zabiorą do komisji. Po prostu nie mam na to pieniędzy. Poszłam do sądu. A sędzia mi mówi, niech napisze mąż, że nie może być obecny. Mówię, jest sparaliżowany. Oto dokumenty. Sędzia odpowiada mi, a kiedy z nim rozmawiasz? Czy on reaguje? Mówię, kiwa głową. Powiedział mi, a więc jest zdolny. Chcesz się wzbogacić. Chcesz brać pieniądze od państwa. Olga ma dwunastoletnią córkę z mózgowym porażeniem dziecięcym. Porusza się tylko na wózku inwalidzkim. Kobieta i jej córka, podobnie jak Tatiana i jej mąż, również będą musiały ponownie udowodnić niepełnosprawność. Choć według Olgi w przededniu nielegalnych referendów obiecano im uznanie ukraińskich dokumentów. Rosyjski dekret o aneksji mówi, że wszystkie dokumenty wydane na Ukrainie muszą być w pełni uznawane, ale ich nie uznają.
Nikt nikomu nie jest nic winien. Od razu powiedziano mi, jeśli chcesz potwierdzić niepełnosprawność, przygotuj się na dziesięć kręgów piekła. Spacerujemy po mieście i rozmawiamy z Tatianą, która udowadnia władzom okupacyjnym, że jej sparaliżowany mąż jest niepełnosprawny. Stara się też o akt zgonu dla swojego krewnego. Tatiana pokazuje fotografię. Oto garść kości. Fragment czaszki. To wszystko, co zostało, mówi. Zanim dom został zburzony, kości te rzucano pod oknami. Znaleźli je przyjaciele. Żeby go normalnie pochować, musimy zdobyć akt zgonu, udowodnić, że on to on. Otrzymaliśmy odpowiedź. Tatiana wyjmuje kartkę i czyta. Od przewodniczącego Międzyresortowej Komisji do Spraw Poszukiwania Osób Zaginionych. Poszukiwania miejsc pochówku ciał zabitych w strefach konfliktu zbrojnego w Donbasie. Aby zidentyfikować członków rodziny zmarłego, konieczne jest przybycie do Republikańskiego Biura Medycyny Sądowej w Doniecku w celu pobrania porównawczych próbek krwi i przeprowadzenia dalszej analizy molekularno-genetycznej szczątków. Kobieta chowa papier. Sąsiad w ogóle znalazł szczękę. Tyle zostało po jego krewnym. A teraz trzeba przejść badanie szczęki, kontynuuje. A wszystko to kosztuje. Nawet ponowny pochówek wynosi co najmniej dwadzieścia tysięcy rubli. To taka papierkowa robota. Najpierw trzeba było to zrobić, aby wykopać krewnego z podwórka i przenieść go na cmentarz. A teraz robią to ci, którzy znajdują swoich krewnych już na cmentarzu pod numerami. W przypadku ekshumacji należy napisać oświadczenie do śledczego. Śledczy musi napisać uchwałę zatwierdzoną przez prokuratora. Zwłoki zostają wykopane w obecności śledczego, biegłego medycyny sądowej i dwóch świadków. Następnie musisz wykonać tę identyfikację w Doniecku. Ale za łapówkę możesz załatwić to wszystko szybciej i łatwiej. Dużo pochowano też ludzi w masowych grobach. Większość ludzi nigdy nie odnajdzie kości swoich bliskich. To tylko doły, w których zebrała się gromada ludzi i zasnęła. Pod każdym domem leżeli ludzie. Pod każdym. Po obu stronach nowego kwartału piętrzą się zwęglone szkielety marketów. Na jednym z nich jest wysypisko spalonych samochodów. Na samym szczycie piramidy samochodów znajduje się biała ciężarówka. Jest na niej napis Dzieci. Jest podziurawiona od kul. Nad wysypiskiem krążą czarne kruki. W mieście jest ich bardzo dużo, podobnie jak bezpańskich psów.
Czasami, kiedy myślę o tych wszystkich, którzy zginęli, to jest mi niezręcznie, mówi Tatiana. Chcę płakać, wyć, szczekać, gryźć, biegać gdzieś nago. Więc ludzie wariują, ale ja się trzymam. Idę nad morze popatrzeć, kiedy jest szczególnie źle. Tam w ciemności przelatują mewy. Jest ciemno, ale nadal widać, że są białe, jak duchy. W jakiś sposób odbija się od nich światło i myślę, że może ci, którzy umarli, mogliby się stać tymi mewami. I to sprawia, że czuję się lepiej. Warto jeszcze raz przypomnieć, jak wyglądał Mariupol półtora roku temu. Było to jedno z najbogatszych miast na Ukrainie. Po schludnych i zadbanych ulicach kursowały trolejbusy. Przed wojną przywrócono historyczne dziedzictwo miasta, pozbywając się zbędnych drutów i reklam. Mariupol był naprawdę pięknym i bardzo zielonym miastem, a wybrzeże Morza Azowskiego sprawiło, że stał się nie tylko ośrodkiem przemysłowym ze średnią pensją wyższą niż w Kijowie, ale także prawdziwym miastem kurortów. Po wydarzeniach dwa tysiące czternastego roku wielu wysoko wykwalifikowanych specjalistów z Doniecka uciekło właśnie do Mariupola. Dzięki temu miasto przez osiem lat rozwijało się w szczególnie szybkim tempie. Rosjanie nigdy nie byli prześladowani w Mariupolu. Zarówno strona internetowa miasta, jak i strona lokalnej partii rządzącej były w języku rosyjskim. Chodzi o stronę Wadima Bojczenki. Sam Bojczenko, wybrany na prezydenta miasta, słabo mówił po ukraińsku i prawie wszystkie swoje wystąpienia publiczne wygłaszał po rosyjsku. W przedwojennych wywiadach mówił o wielkich planach dalszego rozwoju Mariupola. Sami zobaczcie.
Мы можем, в принципе, имея все необходимые энергетические компоненты, подключиться и построить новый аэропорт. Есть вторая локация, которая находится на стыке двух областей, Донецкой и Луганской, и открывает как Mariupol, так и сам Бердянск, как и все Приазовье для всей страны Ukraine. То есть мы откроем Азовское побережье всей стране Ukraine.
Zaledwie kilka miesięcy przed rozpoczęciem inwazji na pełną skalę w Mariupolu, po dwóch latach odbudowy, otwarto szkołę numer dwadzieścia sześć. Znana była w całej Ukrainie dzięki dyrektorowi Nikołajowi Czajkinowi. W wieku dwudziestu czterech lat został najmłodszym dyrektorem w kraju.
Patrzy się na zdjęcia dwudziestej szóstej szkoły i myśli się, ile takich szkół jest w Rosji. Ktoś powinien pomyśleć, że może warto było nie walczyć na Ukrainie, a zająć się rosyjskimi placówkami oświatowymi. Zamiast tego zniszczyli szkołę w Mariupolu wraz z całym miastem. Autorka raportu Jewgenia Hackiewicz podsłuchała i nagrała rozmowę dwóch rosyjskich wojskowych. Na koniec cytat jednego z wojskowych. W szkole najstarsza córka cały czas ma zbiórki. Daj na papier, daj na drukarkę, daj na zasłony. Pierwszego września chcieli zebrać po tysiąc rubli od każdego dla nauczycielki. Niby dadzą jej kwiaty, ale chcieli dać jej coś pięknego, złote kolczyki. Wyjaśniłem im, że są już kompletnie popierdoleni. Kompletnie. Do usłyszenia.
Корабельні гармати не розіб'ють мою мрію, віру ніколи не зрадить серце моє.